Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym treningu. Trening z bronią w Aikido ma strukturę hierarchiczną, którą można porównać do piramidy. Ta piramida jest tak mocna, jak mocne jest to podstawowe ogniwo, które stanowi jej fundament. W treningu z bronią tym fundamentem są ćwiczenia, które nazywamy suburi. Wykonujemy je zarówno z bokken, jak i z jo i wykonujemy je indywidualnie. Są to proste formy, w których główny nacisk kładzie się na dokładność wykonywania ruchów, uderzeń czy też cięć, na właściwą pozycję, na tą podstawową pracę bioder, czyli wszystkie te podstawowe elementy, które są fundamentem treningu z bokken. Ważne jest również to, że w tych ćwiczeniach wykonywanych indywidualnie mamy czas i możliwość, aby popracować troszkę nad czuciem broni, tak aby bokken czy też jo nie przeszkadzało nam w treningu, ale stało się naszym przyjacielem i przedłużeniem naszego centrum. Dlatego ważne jest, aby cały czas trenować suburi, wykonywać dużą liczbę powtórzeń, bo w ten sposób po prostu zaprzyjaźnimy się z naszą bronią i przestanie nam ona przeszkadzać w treningu. To jest ten fundament, na którym wszystko inne jest zbudowane. Kolejną warstwą naszego treningu są tak zwane, jest tak zwane taisabaki, a więc poruszanie się. Są to ćwiczenia również wykonywane z bokken i z jo, które w stosunku do suburi są uzupełnione o te najbardziej charakterystyczne sposoby poruszania się dla technik aikido. Mamy więc tutaj irimi, irimi tenkan, irimi kaiten i te sposoby poruszania się są wplecone właśnie w trening z bronią. Dzisiaj, na dzisiejszym treningu zajmiemy się głównie właśnie Taisabaki jako tą formą, która jest rozwinięciem podstawowych suburi. Kolejny element w treningu oparty o suburi i Taisabaki to tak zwane awase. Ta forma treningu wymaga partnera, dlatego że pewne ruchy tutaj są wykonywane synchronicznie i y, trzeba podkreślić, że są to głównie formy takie treningowe. Nie są to formy bojowe, nie jest to kumitachi. Główny nacisk kładziony w awase to przede wszystkim odpowiednia koordynacja ruchów, synchronizacja swoich odruchów z tym, co robi partner oraz praca z dystansem, dlatego że tutaj, mając do dyspozycji partnera, mamy dużo więcej dynamiki niż przy tych podstawowych ćwiczeniach wykonywanych podczas suburi czy nawet taisabaki. Trening awase Wymaga partnera, ale można sobie również wyobrazić trening tych form bez udziału drugiej osoby. Dlatego na jednym z kolejnych filmów postaram się Wam te formy zaprezentować i pokazać, jak można je ćwiczyć samemu. W końcu na szczycie naszej piramidy mamy kumitachi, mamy kumijo, czyli formy bojowe, formy bardziej bezpośrednie, oczywiście wykonywane z partnerem, w których role są ściśle podzielone. Mamy osobę, która atakuje, mamy osobę, która się broni i mamy zwycięzcę i przegranego. Są to formy, tak jak wspomniałem, bardziej bezpośrednie, naśladujące starcie, naśladujące walkę dwóch osób i tutaj wykorzystujemy wszystkie te elementy, których nauczyliśmy się wcześniej, na wcześniejszych etapach nauki, od Suburi przez Taisabaki po Awase. Te formy niewątpliwie wymagają dużej precyzji, dużego opanowania. Jest tutaj więc znaczny element pracy również nad własną psychiką, tak aby umiejętnie kontrolować sytuację, a nie panikować i nie wykonywać niepotrzebnych, zbyt jakichś spontanicznych ruchów. Uczymy się tutaj kontroli, uczymy się pracy z centrum swoim, ale również z centrum partnera, gdzie dążymy do przejęcia inicjatywy i pokonania go również na tej płaszczyźnie, nazwijmy to mentalnej. Dzisiaj skupimy się na Taisabaki. Pokażę Wam kilka podstawowych form, może nie wszystkie, bo coś musimy sobie zostawić na obóz, więc zapraszam na trening i bawcie się dobrze.